Cześć, witajcie, z tej strony Cyrkon i mam dzisiaj dla was kolejny poradnik z serii Nauka Latania Myśliwcem. Omówimy sobie dziś używanie E C M-u oraz mylenie rakiet bez użycia żadnych gadżetów. Zapraszam. E C M działa przez pięć sekund od użycia go oraz przeładowuje się kolejne pięć. Możemy użyć go na trzy różne sposoby. Pierwszy z nich to zakłócanie namierzania. Po prostu jeżeli przeciwnik nas namierza, puszczamy E C M, namierzanie zostaje przerywane, a my sobie odlatujemy. Drugi sposób, nieco trudniejszy, to użycie go, kiedy rakieta jest już blisko nas. E, skąd mam wiedzieć, że jest blisko nas? Jeżeli powiedzmy została wystrzelona z naszej prawej strony, to odlatujemy używając dopalacza i klawisza D jak najdalej. Wtedy używając swobodnego rozglądania się w kokpicie, które domyślnie jest na prawym przycisku myszy, yy, obracamy się w tył i patrzymy, czy lecą za nami rakiety. Jeżeli rakieta jest już blisko krawędzi naszego pola widzenia, używamy E C M-u, po czym hamujemy, żeby skrócić dystans. Wtedy rakieta na sto procent w nas nie trafi. Trzeci sposób to, y, użycie E C M-u, jeżeli chcemy zaskoczyć przeciwnika, ponieważ jeżeli, y, mamy E C M, to jesteśmy przez pięć sekund niewidoczni na radarze, tak więc możemy z zaskoczenia zaatakować śmigłowiec bądź wrogi jej myśliwiec. Przejdźmy teraz do mylenia rakiet bez używania gadżetów. Jest to trochę trudniejsze, wymaga praktyki, ale odpowiednio wykonane działa sto na sto. Jednak po pierwsze musimy wiedzieć, jaka rakieta w nas leci. Jeżeli rakieta namierzana jest na ciepło, słyszymy sygnał namierzania i od razu po tym rakieta w nas leci. Jeżeli natomiast jest to pocisk namierzany laserowo, słyszymy namierzanie, trochę dłuższy ciągły sygnał i dopiero wtedy rakieta w nas leci. W przypadku rakiet naprowadzonych na ciepło musimy wiedzieć też, skąd w nas leci. Jeżeli na mapie jest pelotka, to bardzo prawdopodobne, że to ona w nas strzela. Na radarze popatrzmy też, czy przypadkiem wrogi śmigłowiec nie jest skierowany w naszym kierunku. Jeżeli nic z tego, wtedy bardzo prawdopodobne, że leci w nas igła. Możemy ją zidentyfikować albo słysząc ją podczas wystrzelenia, albo na przykład widząc, e, wrogą piechotę, kiedy w nas strzelała. Jeżeli nie, to załóżmy, że została wystrzelona z tego miejsca, gdzie jest najwięcej żołnierzy wroga. Więc jeżeli już wiemy, skąd jest ta rakieta, musimy po prostu skręcić i skierować się tam, gdzie została ona wystrzelona, tak jakbyśmy się chcieli z, z nią zderzyć prawie czołowo. Wymaga to trochę praktyki, na początku może nie wychodzić, ale dobrze wykonane działa sto na sto. Jeżeli jesteśmy na niektórych mapach, możemy użyć terenu do zmylenia tych rakiet, czyli na przykład schować się za górką, pod mostem, za jakimiś wieżami.
Te rakiety nie są aż takie mądre, że będą przelatywały pomiędzy przeszkodami slalomem, ale pamiętajcie, że wtedy jest pewne ryzyko. Tak więc na dziś to by było wszystko. W następnym filmie dowiemy się, co robić, jeżeli mimo wszystko zostaniemy unieruchomieni. Tymczasem dziękuję za uwagę i do następnego razu. Cześć!